Hej, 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 dawno mnie tu nie było. Ale zobaczcie. Parkside P H D sto trzydzieści pięć B jeden. Dysza rotacyjna albo wibrująca, jak to nazywają. Zobaczcie, jak ładnie sobie radzi z myciem kostki, kamienia. Jaką robi robotę. Więc myślę, że dla tych wszystkich niedowiarków powoli, ale też można to zrobić. Nie musi być to nie wiadomo jaki sprzęt. Wystarczy tylko trochę chęci i można sobie ładnie, powoli to myć. Więc myślę, że wielu z Was może to zainteresować. A naprawdę, uwierzcie mi, jest brudno. Więc myślę, że sprzęt naprawdę robi robotę, a mam już go ze dwa albo trzy lata. Myślę, że będziecie zadowoleni. Pozdrawiam, hej, hej.